Policja działa w granicach i na podstawie prawa. I funkcjonariusze policji, którzy dzisiaj prowadzą poszukiwania za byłym wiceministrem sprawiedliwości, prowadzą je w mojej ocenie w sposób odpowiedni. To znaczy oni podejmują wszelkiego rodzaju czynności. Wiemy, że mamy do czynienia z byłym wiceministrem, który, jak się wydaje, musiał przygotowywać się na ten moment i musiał przygotowywać swoje zniknięcie. Czesław Siekierski pokazał swoją polityką przez rok czasu, że można ułożyć resort rolnictwa tak, żeby po pierwsze dogadać się z rolnikami i to zboże z Ukrainy nie płynie.
Tak, protestów też nie ma takich, tak.
Nasi poprzednicy nie mogli sobie z tym poradzić. Czesław Siekierski uporządkował ten temat. Mamy w tej chwili cła przywrócone na produkty rolno-spożywcze poszczególne.
To tu możemy postawić, tu możemy postawić kropkę.
Także naprawdę ja, jeżeli mówimy o panu Święczkowskim, to mówimy o osobie, która wyjątkowo blisko współpracowała ze Zbigniewem Ziobro. Mamy pewne scenariusze na wypadek, gdyby nie przyszedł i nie odpowiadał. Dzisiaj ta manipulacja w przestrzeni publicznej jest możliwa i to widzimy na każdym kroku. Widzimy, jak łatwo ludzie przyjmują pewną narrację, która z jakąś siłą przez media do nich uderza. Dlatego trzeba te strategiczne firmy zabezpieczyć przed ewentualnie możliwością wejścia kapitału powiązanego z Rosją.